ZygfrydQ, to jest Team Fortress dwa, tydzień z grubaskiem, piąty, ostatni już dzień, więc ostatnia okazja, żeby pobiegać z lekkim nadmiarem tłuszczyku, hahaha. E, dzisiaj na mapie gramy P L Barn Blitz, o i ta pyra ma, ale masz ładny basenik. Daj koczuszko.
Nie się chyba jednak ogarnąć Klitzkriega.
<laughs> Fikuśna. No i w każdym razie, no to dzisiaj może postanowiłem, że pobawimy się rodzinnym interesem, Tomisławem Kapelusz Kapo, czyli generalnie zestaw szemranych interesów. Tutaj może uzbroję się jeszcze tylko w nakaz eksmisji. Chciałem nie tylko pobawić się piąchokalipsą, e, bo dostałem dopiero co, tak więc bardzo fajna sprawa. Aczkolwiek widzę, że to się nie różni chyba niczym od zwykłych pięści, tylko tyle, że po prostu ma e, inny wygląd i animację wybuchu przeciwnika jak zginie, więc no cóż, wiele się nie różni. E, w każdym razie, co to chciałem jeszcze powiedzieć? Aha, no ponieważ już minęło piętnaście dni, dzisiaj znaczy mija piętnasty dzień od momentu, gdy ogłosiłem naszą krótką zabawę pod tytułem Znajdź siebie na odcinku.
Ja już mam mapę wybraną do Ej, dawaj na Stefan Drake na Plaju.
E, warto było powiedzieć, kto siebie znalazł, tym bardziej, że już wczoraj czy przedwczoraj znalazła się trzecia osoba, tak więc mamy trzech laureatów, trzech zwycięzców, którzy dostaną ode mnie małe gifciki. Ja i ja was kojarzę, chłopaki, po nikach, ale jeszcze na wszelki wypadek e, dajcie mi znać e, w prywatnej wiadomości, no poza poza osobą, którą wymienię jako pierwszą, dajcie mi znać w prywatnej wiadomości, e, jaki macie nick na Steamie teraz, żeby tutaj nie było żadnego zamieszania, czy też e, pomyłki przypadkowej. Niestety zwaliłem, gdy dostałem tego Ubera, bo no, gadałem akurat. <laughs> W każdym razie, osoba numer jeden to ktoś, kto ze mną często gra, nie tylko w Team Fortress, ale również w inne gierki, mam go w znajomych.
Jeszcze
To jest Chami, Kapitan Chami, mister Chami, jak zwał, tak zwał, on coraz to troszkę sobie te modyfikuje te swoje ksyweczki. Tak czy siak Chami to Chami, wszyscy wiedzą, kim on jest i że często się pojawia na odcinkach. Jest pierwszą osobą, która uzbierała osiem, um, osiem obecności na odcinkach, że tak powiem. Tak więc no, jest, również on dostanie jakąś nagrodę właśnie za takie uczestnictwo i udzielanie się w komentarzach.
Widzę.
Drugą osobą, która równie często, może te ostatnio nie przyznam, ostatnio nie, ale przez pierwsze dwa tygodnie faktycznie kojarzę, że często gościł na naszym serwerze, nie wiem, może pojechał na jakieś ferie czy coś takiego.
Dobra, idę tam. Chłopak taki dobrodziej łuka, że zobaczyć na filmie.
Co, co
E, kojarzę, że przez pierwsze dwa tygodnie od ogłoszenia regularnie się pojawiał i pisał, pisał komentarze. Jest to Gierczak Smurf i on również uzbierał osiem komentarzy, osiem obecności na e, moim serwerze, na nagraniu. Tak więc zapraszam, Gierczak, żebyś również zgłosił się po nagrodę. No i trzecią osobą jest e, nasz kolega, który, któremu, który ostatnio nie mógł grać, ponieważ siostra ściągała pornuski, czyli krótko mówiąc X X Karol sześć X X, jakkolwiek dziwnie ten jego nick brzmi.
Tego to nie ten, wymieszanie jakieś się przydało.
Jesteś trzecią osobą, która otrzymuje ode mnie jakiś prezencik. Również odezwij się dla pewności w prywatnej wiadomości na Steamie, chociaż ja też już kojarzę twoją osobę, więc mam nadzieję, że nie będzie żadnych problemów. Wasza trójeczka zgodnie z pierwotnymi ogłoszeniami konkursowymi dostanie małe gifciki z Team Fortressa. E, mam nadzieję, że zrobicie z nich dobry użytek, albo chociaż jeśli je sprzedacie, to nie wiem, to kupicie sobie coś, z czego już zrobicie ten dobry użytek, tak więc...
Dobra, umieram.
Tak więc tu uciekam może, bo nie właśnie, no tego się bo bałem.
To idź na spawn, czy
Dobra, tyle jeśli chodzi o ogłoszenie małych wyników konkursowych. Wróćmy teraz do zabawy. Zastanawiam się, czy ten zestaw będzie dobry, ponieważ nie możemy w ogóle cisnąć. No niedobrze. W ogóle, halo, ten wózek, proszę popchać. Co się dzieje, no? Czemu ten wózek stoi w miejscu, no? Znaczy, czemu się jeszcze nie ruszył właściwie? Dobra, jakiś, jakiś szpieg koło mnie przebiegł, na moje szczęście nie kapnął się, że stoi za mną. Gdzie ten scout? Ja pierdzielę, ktoś go już zabił. Dobra, tu zabijemy sobie tego żołnierza. A, Demoman. Tam chciał mnie poczęstować granacikami. Uciekłem od tego, co prawda, no ale niestety Kudim wyskoczył ze swoją kolorową, gejowską rakietnicą i mnie zabił. Nie, żartuję, nie jest gejowska. Niektóre te rakietnice kolorowe są całkiem spoko, sam chciał, chciałbym taką mieć.
Uważaj plecy, wiesz.
Ale ponieważ jestem cebulą, to sobie takiej nie kupię, bo szkoda mi pieniędzy na kolorowe rakietnice. <laughs> Tak więc no, nie można mieć wszystkiego, a ja bym chciał raczej mieć jakieś fajne gierki, których nie kupię, jeśli będę kupował skiny do C S A albo Team Fortressa. Zbieram na jedno, jedną bardzo ciekawą pozycję, która ma wyjść w czerwcu. Mam nadzieję, że uda mi się uzbierać. Jest to dość spora kwota, jednak gra według mnie budzi jak najbardziej zainteresowanie. E, mam nadzieję, że jeśli uda mi się ją uzbierać pieniążki na Steamie, e, to ją sobie zakupię i że również z chęcią będziecie wtedy oglądać.
Uważaj plecy.
No co ten żołnierz, ile on ma tego H P? A jeśli kogoś interesuje tytuł lub sam na przykład planuje kupno i chciałby ze mną pograć, to tytuł tejże gry to No Man's Sky, czyli taki jakby symulator kolonizowania, czy też y, odkrywania planet. No jak zwał, tak zwał, wszyscy wiedzą, o co chodzi. Jak nie wiedzą, no to radzę sobie wpisać w YouTube, w Google czy coś, według mnie gierka wygląda naprawdę ciekawie. Ma kolorową, lekko bajkową grafikę, więc może troszkę przypomina Team Fortressa. Wydaje mi się to interesującą pozycją, o wiele bardziej niż Elite Dangerous, w którego ostatnio próbowałem grać, ale jednak jakoś coś do mnie nie przemawia w tej pozycji. Podczas gdy No Man's Sky może być ciekawy, bo możemy tam zwiedzać e, planety, że tak powiem, ekstraktować okoliczną faunę i florę. E, może tam będzie można też, chyba będzie można tam też jakieś konstrukcje tworzyć, tego nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że owszem. No i podoba, podoba mi się też bardzo perspektywa, że będzie można tam biegać, latać, skakać i różne ciekawe rzeczy robić. No ale wróćmy może do Team Fortressa, w którego w końcu gramy, co ja tam będę pierdzielił o jakimś lataniu statkami, skoro w Team Fortressie statków żadnych nie ma. Chyba że miotła od pyry e, liczy się jako ten, jako statek. W sumie nie, nie od pyry, to jest uniwersalny, uniwersalna drwina chyba, tak samo o, taka, na której się można poruszyć, tak samo jak ten kartonik.
Aczkolwiek no, kartonik należy tylko i wyłącznie do szpiega, więc warto o tym też pamiętać. No ale dobra, gdzie jest wózeczek i dlaczego nikt go nie ciśnie? Co to ma być? Dobra, zostałem przyspieszony przez żołnierza, nie pogardzę tym, że bonusem. Zamierzam jak najbardziej go wykorzystać. Niestety tutaj za dużo przeciwników zaczęło się powiedzieć. Dziękuję za ugaszenie. Alcest mnie ugasił. Dziękuję ci za to bardzo, kolego. Niestety jakiś, jakaś, jakiś szpieg przebrzydły zabił cię potem, tak więc no przykro mi, ale mimo to jestem szczęśliwy, że ugasiłeś mnie. Ja się nie spopieliłem. Jakoś przeżyłem te parę sekund dłużej, żeby zabić tego oto tutaj biegnącego Kudima. Dokładnie tak, dokładnie. O, no i dostałem od dubstepa z kilofa. Niestety, niestety zginąłem. Tak nagrywam. Tyle gadam, sam jesteś czysty fart. Kudim mi tu ciśnie, że czysty fart, że go zabiłem. Normalnie pure skills, wszystko widać na nagraniu. Jeszcze będziesz odszczekiwał te słowa. Normalnie, kto mnie tu dźga? No, nieważne. Czysty fart to było, że chwilę wcześniej to mnie Alcest ugasił, bo mi się spalił pewnie. Dobra, czy to jest nasza pyra? Otóż tak, bardzo to dobrze. Oj, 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 oj. Dobra, co to tu się dzieje? Podejrzewam jakichś szpiegów przebrzydłych. Czy to jest nasz szpieg? To jest chyba nasz szpieg. Za dużo ich tu biegnie, bo zaczynam się bać, bo ciągle jakiś szpieg i się pamiętają.
Taka rada dla medyków. E, Jeśli musicie kogoś leczyć, e, to poza Heavy możecie jeszcze leczyć inne klasy, tak dla wiadomości.
Dobra. Ajajaj. Ktoś chce ewidentnie opowiedzieć suchar. Eee, Dyzio będzie nam sucharami cisnął. Nie wiem, czy jestem zainteresowany. Czy ja się mogę poruszać szybciej, kiedy strzelam? Nie, nie daje mi to nic, więc ja może jednak wrócę do Nataszy. Eee, minus dwadzieścia... Co? Aha, dobra. Co? Przy trafieniu...
No koło apteczki.
Hmm. Dziwne. No nieważne, w każdym razie. A, dobra, ja przecież nie chcę też nakazu eksmisji, bo po co? Ja chcę pięści ze stali, są super. A może to jednak będę biegał z rodzinnym interesem, to jest taka, taka trochę śmieszna broń.
Jak tam jest?
A potem może się przełączy na atak paniki, który jest jeszcze ciekawszy. No ale dobra, czy to jest nasz szpieg? Bo tutaj podejrzany jest taki trochę. Tak, to jest nasz szpieg. Wyru-, wyruszmy do e, pola walki, bo chciałem kogoś zabić. E, bo w końcu po to tu jest, po to tu jest Zygfryd, żeby zabił kogoś. Halo, halo, co ten żołnierz tu robi? Co tu robi ten ktoś inny jeszcze? Wszyscy umrzecie. Tak, to też był czysty fart, prawda? Nie, żeby, nie żebyś nie trafił do mnie jakimiś pięćdziesięcioma rakietami wcześniej. Ojej, jaka ekipa, to był błąd, że tam skoczyłem chyba. A może jednak nie. Hehe.
Zygfrydzie.
Co tam? O. Jest skok na wózeczek i ciśniemy. O!
O, ten randomowy tryb.
O, ten randomowy Uber. O, to był randomowy kryt, lol.
Uważajcie, scout jest za wami.
Ajajaj. Van Nexiu mnie zdominował. Nie pierwszy, nie ostatni raz. Zawsze jak gram kimś innym, to on bierze często, znaczy zawsze, no może przesadzam, ale często bierze żołnierza i próbuje na mnie polować. Mam wrażenie, gdy gram kimkolwiek innym niż samy żołnierze. Co, zablokowaliśmy się w drzwiach?
Medyk?
Halo, proszę tam nie awczyć. Ktoś tam widziałem, nie ruszał się na respie. Jeśli zaraz się to nie zmieni, to będą pole... to polecam kiki, polecam kopniaczki i dokonałem odwetu na Waneksiu. Co prawda chyba tylko przez asystę, ale zawsze coś. No co ten scout? Ile on ma H P? Ja pierdzielę, co się dzieje? Kolejny szpieg, który na mnie próbuje polować. No bardzo nieładnie. No, na szczęście przypłacił to życiem. Dobrze mu tak. W ten sposób powiem. O. Gdzieś tu się jednakowoż pałętał jeszcze jeden szpieg. Nie podoba mi się ten fakt za diabła. Więc mam nadzieję, że zlokalizuję go, zanim się zrobi niebezpieczny. Tu gdzieś był, tu gdzieś biegł. Dobra, uszkodziłem go, uciekł, trudno się mówi. Ja chcę jednak pocisnąć e, wózeczek. O, tam ktoś był. O, wpadła asysta, bardzo mi miło z tego powodu. To jest szpieg.
No nie.
Sekret za tobą jest żołnierz.
Dzięki. Jeszcze jeden szpieg, no ilu was tu? To też jest szpieg. Czy tu był jeszcze jeden szpieg? Nie, jasny gwint. No ile tych szpiegów? Normalnie. Zawsze mnie denerwuje, że często na moich serwerach dużo szpiegów przychodzi, którzy po prostu ewidentnie próbują mnie zabić. Denerwuje mnie to i oficjalnie e, hejcę taki, takie osoby. I będę kopał. Ostatnio wczoraj bodajże kogoś wykopałem już za, za takie zachowanie, bo widziałem, że miał chyba przedostatnie miejsce w drużynie, ale zabił mnie trzy czy cztery razy z rzędu, gdy tylko wychodziłem z respa. Takiego czegoś uznawać nie będę, bo to jest po prostu dla mnie griefing niemalże serwerowy i nie wypełnianie zadań mapy, a tutaj jednak chodzi mi, żeby drużyna wypełniała zadania mapy. Tak więc to jest szpieg, jakiś podejrzany.
Widzę, że Zygfryd tak bardzo pod scoutem gra.
Bardzo podejrzany szpieg, tylko że już się schował, uciekł, uniewidzialnił. Tu gdzieś się szpieg pamiętał. O, dzień dobry.
Uważaj za tobą!
Ojej, umarłeś. Ja wiem, czysty fart.
Szpieg za tobą, szpieg.
Tych szpiegów za mną jest cały czas. Ja w ogóle powinienem mieć plecy, z, znaczy oczy z tyłu pleców.
No.
Albo jakoś tak. A, z tyłu pleców to brzmiało przecież bezsensownie.
Plecy. Plecy.
<laughs> Jak można być z tyłu pleców?
Plecy z tyłu głowy.
Ple-, przecież plecy już są z tyłu. Ten. Po prostu z tyłu. Dobra, nieważne, gadam o rzeczy, coś mi się pomieszało, ale to nic. Skok na wózeczek i dziękuję. No halo, proszę nie, nie snajpić mi tu. A!
Sebek, weź sobie apteczkę. O, zabili cię. Smutek bardzo. A, jeszcze spadłem.
Żołnierz, żołnierz, uważaj.
Ja się już boję tych szpiegów, ja w ogóle, <laughs> no naprawdę, chyba zacznę, zrobię sobie taki skrypt, który będzie mnie przy naciśnięciu guziczku dwa razy obracał o sto osiemdziesiąt stopni, będę widział, czy ktoś podejrzany za mną nie biegnie. Wiem, że sobie niektóre bezczelne typy takie skrypty do C S a robiły. Takie na bardzo szybkie obrócenie się do tyłu i z powrotem do przodu, jak się biegnie. Żeby sprawdzić, kto za nimi jest. Wiem oczywiście, że w C S-ie to jest, że tak powiem, niemalże cheaterstwo, bo, albo prawie, że nielegalne. Nie wiem, na, na pewno na zawodach żadnych by to nie było uznane za e, zgodne z zasadami fair play.
Szpieg idzie za mną, znaczy żołnierz, uważajcie.
Ale na Team Fortressie, biorąc pod uwagę, że ciągle ktoś za mną biega, to nie wiem, czy to nie byłoby dobrym rozwiązaniem.
Na górze jest szpieg.
Widziałem.
Inżynier, uważaj.
Mam nadzieję, że nie miał Deadringera.
Nie, on ma Ringa, jest tutaj, jest tutaj gdzieś.
Dobra, dobra, gdzie tu ktoś coś... Seba, zbieraj tego Ubera może wreszcie.
Dobrze.
Będę wdzięczny.
pięćdziesiąt procent.
A, A random kryty, tak jest, dziękuję i dobranoc. <laughs> Ha, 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 ha. Random kryty to jest to, co ja nie chcę, żeby snajper nie trafił w głowę, więc walić te random kryty, trzeba się schować. Ktoś z nami biegnie? Otóż tak, i to nawet Kudim.
Dzięki Zyk.
Luzik. Mam mało amunicji, więc wypa- wypadałoby uzupełnić magazynek. Dobra, i full, jedziemy. Aaaa! O, za wcześnie trochę.
Dobra.
No nie.
Nawet nie wiem, w kogo strzelam. Taki scout się chował jeszcze.
Zygfryd, łap, drugiego Ubera zaraz dostaniesz.
Czekaj, spokojnie, na razie nie ma po co.
Wiem, dobra. Ale uważać, trzeba szpiegów.
No i co? No i ciśniemy. Dawaj, zobaczymy, czy tam działka jakiegoś nie ma. Nie ma. Pusto. Cicho i spokojnie.
Szpieg, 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 szpieg.
No to trzeba było uberować.
Jej, to ja zabiłem tego haha.
Kurczę, jak widziałeś szpiega, trzeba było Ubera puścić. No trudno się mówi.
Bo to on tak szybko za tobą wlazł, ja, ja, ja miałem ten.
No ale powiedz, zdążyłeś powiedzieć trzy razy, że szpieg. Tylko ja nie zdążyłem się obrócić. To ty mogłeś nacisnąć prawy przycisk myszy i bym przeżył. Ale spoko, no mówię tylko tak. Na przyszłość. <laughs> Łódka, no. I co z tą łódką? Płynie sobie. Co za szpieg.
Płyń, płyń, łódko. Płyń.
Hm. Nie wiem, co jest takiego ciekawego w tej łódce, że sobie ustawił ją na spraya, ale nieważne. Czy na Sprite'a, przepraszam. Kiedyś to się mówiło chyba spraya. Albo mi się coś pomyliło. Co bronię?
Chowaj się, Seba. Ja cię obronię.
Lol.
Chyba. Tu gdzieś szpieg się pałęta, jestem tego pewien. Bo tu się zawsze gdzieś szpieg pałęta. Za moimi plecami w sensie.
Mamy czterech szpiegów w drużynie.
Dobra, podładowany. Działeczko! Uuu.
Ale weź nie rozwal, okej?
Okej. To jest szpieg.
Bye.
Leczenie jakieś? Halo, medyk? Gdzie się uciekłeś?
Ej, szpieg, bo ja No.
Zabili mnie.
No ach. No dobra, straszne.
Bolało.
Domyślam się. O, Wanek się dołączył do naszej drużyny, już nie może mnie dominować. <laughs> Jakim cudem jestem pierwszy jako grubasek? To jest, to jest coś podejrzane. Ktoś tu mnie boostuje chyba, to te medyki na pewno. <laughs> Tak czy siak, no, no, nie jest źle, ale nie wiem, uda nam się to wygrać jeszcze w tym odcinku, chociaż...
Dziękuję bardzo za leczenie. Szpieg, to jest szpieg.
Byłoby miło, nie pogardziłbym, ale już raczej obronić nie zdążymy, bo za mało czasu do końca.
Uber.
Nie powinienem chyba tak latać z tym shotgunem. Dobrze, że rodzinny interes nie należy do e, najlepiej, że tak powiem, zadających obrażenia strzelb.
Shotguna, coś mnie.
Kurde, no ten Uber mi uratował życie, ale poza tym za bardzo się nie przydał. No nic, dzięki w każdym razie.
No i odblokowałem się przez skauta.
A, tam sobie biegł jakiś snajper.
Ej, uważajcie, szpieg za skauta.
Chodź do góry, chodź do góry, medyk.
Za super H P. Gdzie jesteś? A dobra, dobra, wiem, wiem, wiem.
Tu, tutaj, tutaj, tutaj.
Zbagowało się działko, dymi się jest na tego.
Nie tam do góry. <laughs>
Czekaj, masz jeszcze strzałkę. Lecimy dalej.
Uważaj, plecy tam jakieś były. Dobra. Możemy tu chwilę przykampić bezczelnie.
Czekaj, jeszcze im tam jeszcze strzałkę. Dobra.
O, krytyczna rakieta, chowaj się. Bierz apteczkę.
To patrzę, czy nikt nie idzie. Dobra, to jest medyk.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobranoc.
Teraz będę miał Ubera.
No nie! <laughs> Wiedziałem, że tak to się skończy.
Ten szpieg cię normalnie prześladuje już.
Żeby to był jeden, ale to jest ciągle ktoś inny. Nie możesz.
I akurat zdobyłem puli Ubera. Aha.
Ech, peszek, no.
E, włączyłem Ubera i prześladują mnie teraz pyrki i dwie pyrki i jeden żołnierz. Zaraz ginę, fajnie.
To są dwie, dwa sprite'y czy jeden? Ciekawe. <laughs> Czy ktoś połączył sprite'a z Magiki i e, Scouta jakiegoś, czy to są dwie osobne?
Kutim Medic Faster.
Ciekawe. No, a nieważne, dobra, lećmy do przodu. Za jakiś czas oglądajmy się, czy nie zabiegnie ze mną szpieg. Bo się boję ich.
Spidemo.
Gdzie lecisz, Kudim? Kurde, on miał chyba dzwon Marego, bo tak dziwnie się zadymił. Ale pewien to ja nie jestem. O, zabiłem tego.
O, tu macie szpiega.
Nie.
No.
Co, myślisz, że nie umiem z pięści? Dawaj, chodź, chodź, chodź na solo. Kurde, za szybko bije.
Jeszcze mover.
Jaki tchórzliwy szpieg. O ty tchórzu, chciałeś najpierw na mili i co? Jaki tchórz.
Zygfryd, nie polecam ci iść na mili z pięściami ze sali.
R-Maxer, jesteś oficjalnie tchórzem. Ha, ha, ha. O, ale bru ten, broń Kudima osiągnęła rangę e, wredne draństwo? Gratulacje. No kurczę blade. Jeden H P mu jeszcze miał, no co za, co za niedobry medyk. Znaczy <laughs> medyk. Szpieg, kurczę, niedobry szpieg. Dobra, krytyczne grzmoty.
Tam macie szpiega w budynku tutaj.
Krytyczne grzmoty fajne są. No dobra, myślę, że dogramy do końca tej rundy i to będzie dobry moment na zakończenie odcinka, bo akurat to by się czasowo mniej więcej zgadzało. Kurczę, ile ten scout ma H P?
Szpiega masz za sobą, medyku. Okej, nieważne.
Kurczę.
Szpieg, szpieg, szpieg.
Oj, chyba to przegramy, ale lipa. No trudno, raczej nie zdążymy dobiec do tego, do wózeczka.
Ringer.
Zdążymy, nie zdążymy, zdążymy, nie zdążymy. Halo, czemu nikt nie pcha wózeczka? No sam to ja nie mogę. Aaaa! Umrzyłem! Umrzyłem! No nic, tak czy siak runda była według mnie całkiem ciekawie rozegrana.
Dobra, idę broń.
Przez chwilę miałem nadzieję na zwycięstwo. Z wami się już żegnam i zapraszam was na... Kurczę, pewnie w weekend myślę. No w niedzielę myślę nagralibyśmy e, poniedziałek z inżynierem. Tak więc ja już się z wami żegnam. Trzymajcie się i do następnego. Hej!